I'm a drummer. Don't panic, I'm the. I'm a drummer. You can hear my. I. I'm a.
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Witam w nowym roku, mam nadzieję, że wszyscy mieli szampańską i dobrą imprezę. A dzisiaj powiemy sobie, tutaj omówimy sobie może bardziej kilka tematów, tematy związane z waszymi pytaniami. Będzie to odpowiadanie na Q and A. Q and A zadawałem ostatnio na Instagramie. No i wybrałem kilka pytań, a tylko kilka, ponieważ więcej nie zmieściłoby się na grafice, więc oczywiście kolejne również postaram się dokończyć, ewentualnie będę organizował kolejne Q and A i wtedy będziecie mogli zadać swoje kolejne pytanka. Tak jak powiedziałem, mamy nowy rok, więc jeszcze takie może słowo wstępu. U mnie grudzień był bardzo szalony, tak jak zawsze mówię, grudzień jest mocno, można powiedzieć, wyjazdowy, imprezowy i jest bardzo dużo wydarzeń, które no, spędzam ze znajomymi, z rodziną i tak dalej, więc jak co roku no jest delikatna lipa pod względem kulturystycznym, natomiast już wracamy, że tak powiem, do rutyny. Nie jest to rutyna jak u wielu osób, czyli nowy rok, nowe plany, nowy ja. To jest po prostu powrót, jak co roku w grudniu, więc mam nadzieję też, że odpoczęliście i mam nadzieję, że oglądaliście materiał poprzedni, czyli jak podejść do diety w święta, w Sylwestra i tak dalej. Mam nadzieję, że naprawdę daliście na luz, wiecie, że nic się tutaj nie stało i po prostu wracacie do swojej ciężkiej pracy. No ja ruszę z pytaniami i nie tyle, co dotykam tutaj telefon, aby sprawdzać jakieś odpowiedzi, tylko z grafiki prosto będę czytał, z grafiki, którą widzicie na kanale, prosto będę czytał pytania od lewej w dół. A więc zaczynam od pytania pierwszego. Ilość kroków czy monitorowanie cardio w okresie redukcji? Słuchajcie, jak podchodzę ja do tematu? Generalnie uważam, że kroki e, może nie tyle, co są niepotrzebne, co są potrzebne dopiero w pewnym momencie. Pierwsza kwestia jest taka, czy nasza praca, ewentualnie nasz, jak to się mówi, N I T jest wysoki. Jak wygląda nasza aktywność w ciągu dnia, bo jeżeli jesteśmy informatykami, grafikami czy trenerami i tak dalej, robimy tylko rozpiski online, no to oczywiście warto byłoby tą aktywność podkręcić i wtedy można trzymać się jakiejś zasady odnośnie kroków, czyli przypuśćmy osiem tysięcy kroków, dziesięć czy piętnaście. Wszystko zależy oczywiście od naszej aktywności w ciągu dnia, więc tego typu działania będą ok. Natomiast ja dopiero do takich działań i takie zmiany wprowadzam u osób, z którymi współpracuję, kiedy widzę, że naprawdę jest opornie. I może nie tyle co opornie, co wiem, że cardio, którego jest naprawdę dużo, czyli na przykład mamy czterdzieści minut cardio, bądź mamy pięćdziesiąt minut cardio w ciągu dnia, ponieważ są takie przypadki, że redukcja postępuje bardzo dobrze i dopiero post- zaczyna postępować jeszcze lepiej, kiedy, kiedy tego cardio jest naprawdę dużo. I kiedy widzę, że to stop-, stopuje u takiej osoby, która cały dzień przysłowiowo siedzi na czterech literach, no to oczywiście kroki według mnie są dość istotne, ponieważ wiecie, jeżeli u kogoś poprawia się forma i nagle jest stop tej formy, mimo wszelkich, że tak powiem, metod, a ktoś ma sześćdziesiąt minut cardio, to powiedziałem czterdzieści pięćdziesiąt, a jeżeli nawet ktoś ma sześćdziesiąt, no to zwróćcie uwagę, czym to bardziej podkręcić. Oczywiście, jeżeli ktoś jest zawodnikiem, możemy wrzucić taką osobę i wiele takich osób jest, gdzie ktoś wykonuje dwa razy czterdzieści pięć minut czy dwa razy sześćdziesiąt minut. To jest normalne, tylko takie rzeczy zostawmy dla zawodników, no bo nikt się nie będzie tak zajeżdżał, jeżeli też typowo trenuje tylko i wyłącznie pod siebie. Natomiast wtedy aktywność w postaci kroków jest według mnie istotna, może pomóc i tak naprawdę to monitorowanie będzie pomagało nam w procesie redukcyjnym. Oczywiście są też osoby, które według mnie nie powinny mieć wysiłku fizycznego przez długi okres czasu. Mowa tutaj o ilości wykonywanego cardio w ciągu dnia, że tak powiem, na bardzo intensywnym poziomie. Więc jeżeli widzę, że sama osoba, osoba w sobie jest otyła, zmiany dietetyczne bez dodatkowej aktywności pomagają, no to później wolałbym nawet dać delikatnie cardio, bądź dać tylko i wyłącznie kroki. Później możemy te cardio z krokami łączyć, natomiast nie chcę też takiej osoby, która jest naprawdę ciężka i okej, jest otyła, ale jest też ciężka, więc też wymaga tutaj, taka, u takiej osoby jest wymagane tutaj, aby jeść dość dużo. Nie chciał takiej osoby wrzucać od razu na bardzo wysoki deficyt poprzez cardio czy, czy dodatkową aktywność w ciągu dnia, więc jedzenie jest dużo, aktywność też jest troszkę, natomiast delikatnie nam to spada i wtedy możemy sobie tak delikatnie to podkręcać, ponieważ wiadomo, deficyt bardzo mocny, mocny i zbyt agresywny na pewno będzie przeszkadzał w redukcji, więc takie mam tutaj zdanie. Czysta masa, jak najmniej zalewania się, czy brudna? Zwykle ty preferujesz drugie. Czemu? Znaczy, bardzo dużo osób, które ogląda ten kanał, te osoby wiedzą, że e, może nie tyle, co ja preferuję, co u większości osób wydaje mi się, że to się, wydaje mi się, że to lepiej się sprawdza. E, dlaczego teraz wiele osób chce budować czystą masę mięśniową i o co w tym chodzi? E, ja zawsze odpowiadam w jeden sposób. Oglądacie YouTube, oglądacie zawodników, oglądacie, że tak powiem, ich metody treningowe, ich metody, jeśli mowa o odżywianiu, ale tak naprawdę zapominacie, że te osoby mm, potrafią troszkę przebić towaru. Tego hormonu jest dużo, tego testa jest dużo, innych środków też jest dużo, więc pamiętajcie też o tym. Wiele osób chce naśladować innych, zapomina, zapominając tak naprawdę, w jakim etapie same te osoby są. Czyli jeżeli, słuchajcie, no jestem gościem, który wbija pięćset testa, czy nawet powiedzmy gram testa i lecę na samym testosteronie, gdzie gram jest naprawdę bardzo dużą dawką dla większości osób i ewentualnie powiedzmy już jeszcze leci jakiś nandrolon. Czy my chcemy zbudować suchą masę mięśniową tylko na tym? Możemy, bo oczywiście wszystko to zależy od diety, natomiast do czego dążę? Jeżeli u nas nadwyżka, wysoka nadwyżka i tak naprawdę wysoka, dopiero będzie się przekładać na odpowiednie budowanie masy mięśniowej, ale w skutku tego również, wskutek tego również będziemy, że tak powiem, zbierać troszkę tkanki tej wodnej, tkanki tłuszczowej, to nie widzę przeszkód, aby w ten sposób tą masę dokonać. Ja u swoich podopiecznych wielu, naprawdę wielu podchodzimy do tematu, że budujemy czystą masę mięśniową, tylko to też nie działa do końca w taki sposób, że Robimy to specjalnie. Wiele z tych osób ma takie predyspozycje genetyczne, a nie inne, że ta masa mięśniowa buduje się, że tak powiem, solo. Nie odkłada się tutaj tkanka jakaś właśnie tłuszczowa. Oczywiście ktoś puchnie wodą i tak dalej, ale ciężko jest strasznie mocno taką osobę utuczyć. No i wtedy budujemy tą suchą masę mięśniową, tak przysłowiową. Natomiast ja, jako też i młody gość, i z jako takim doświadczeniem widzę u siebie, też mój trener też to widzi, a prowadzi mnie, tak jak zawsze mówię, najbardziej kumata osoba według mnie w tym kraju, też widzi, że tak naprawdę u mnie suche budowanie się nie sprawdza. Oczywiście po zawodach, jedząc osiemset, dziewięćset, tysiąc węgla, nawet jedząc sześć tysięcy kalorii, ja się nie ulewam. Natomiast w pewnym momencie oczywiście ta wrażliwość robi się coraz gorsza, tego jedzenia jest coraz więcej i delikatnie tej tkanki tłuszczowej zaczyna się odkładać. Natomiast ja nie wariuję. Według mnie, moim, że tak powiem, e, dlaczego zbudowałem tyle masy mięśniowej w takim okresie czasu, w tak młodym wieku, jest według mnie to, że tak naprawdę nie bałem się budować i nie miałem schiza na głowie, bo można to o tym mówić, bo tak trzeba, że tak powiem, o tym wspomnieć na pewno. E, mam czystą głowę, czystą psychikę odnośnie zaufania dla trenera, ale też e, nie boję się wyglądać gorzej przez pół roku, powiedzmy. Wiele osób się boi wyglądać gorzej, wiele osób widzi, że żyłka na brzuchu znika, czy kratka na brzuchu znika, więc od razu robią redukcję. Według mnie jest to błędne, bo kręcimy się później w kółku jak chomik. Często też o tym mówię, że tak naprawdę wiele osób się boi, że tak powiem, ulać się delikatnie na masie, no bo trzeba cały rok wyglądać i tak dalej, i tak dalej. A zobaczcie, jak wyglądają zawodnicy nawet w Stanach. Oczywiście na samym początku tego pytania powiedziałem, że nie ma co patrzeć na innych zawodników, biorą to, to, to i tamto, ale zwróćmy, jak wielu zawodników w Stanach też jest opuchniętych. Zobaczcie, jakie największe sylwetki w jaki sposób budowały swoją masę mięśniową. Jedząc tony jedzenia i nie dbały tutaj o jakość. Tutaj było naprawdę pchanie żarcia, bardzo, ale to bardzo ciężki trening. No i oczywiście skutek uboczny tego był taki, że ta sylwetka wyglądała delikatnie gorzej, ta waga leciała bardzo mocno w górę, retencja też była spora, ale przekładało się to odpowiednio, jeśli mowa o jakości na treningu, czyli ten trening był cięższy, te osoby miały więcej siły, że tak powiem, na treningu, aby przerzucać to żelastwo i te kilogramy naprawdę były solidne, a jeszcze dodatkowo oczywiście ta regeneracja była, mimo suplementacji dość mocnej, o wiele lepsza ze względu na ilość pożywienia, więc według mnie jest to też bardzo istotne. Natomiast, że tak powiem, nie pchamy jedzenia na siłę, nie chcemy się ulać. My naprawdę budujmy spokojnie, budujmy z głową, ale jeżeli delikatnie się to odkłada, to nie wariujmy. Ale oczywiście nie robimy tak, że się zalejemy, nie trzymamy diety, czy po prostu, nie wiem, od pizzy, czy od cukierków się zrobiła, że tak powiem, tak ta oponka taka, że tak powiem, na brzuchu. Ale jeśli to zrobiło się od diety, od zwiększania kaloryki, ale widzieliśmy, że jest to potrzebne i niezbędne, to oczywiście nie ma co tutaj przeżywać i jak najbardziej według mnie tak może to zostać, ale też pamiętajmy, że wiele osób no, ma takie predyspozycje, że są bardzo, bardzo, bardzo suche. Ciężko jest budować masę mięśniową, u mnie też jest ciężko bardzo budować masę mięśniową, a redukcja przychodzi bardzo łatwo, więc oczywiście trzeba to, że tak powiem, rozgraniczyć i tak w granicach rozsądku sobie to w głowie poukładać. Ani jedna metoda nie jest dobra, ani druga, według mnie wszystko zależy indywidualnie od danej osoby. Czy na pierwszym cyklu można zbudować pięć kilo mięśnia z na przykład ośmiu do dziewięciu kilo wagi? Czter-, Ok, czyli rozumiem, że ktoś chce zbudować tutaj dziewięć kilo wagi, czy ktoś zaczynał masę powiedzmy dziewięćdziesiąt kilo, teraz waży dziewięćdziesiąt dziewięć, powiedzmy, że sto i czy z tego może być, być pięć kilo mięśnia w czternaście szesnaście tygodni. Jeżeli jesteś osobą, która zajmuje się tym amatorsko, a jesteś, czyli pierwszy cykl, to według mnie na pierwszym cyklu można zbudować najwięcej. Czy będzie to pięć kilo masy mięśniowej? Wątpię, ponieważ to trwa tylko tutaj ten twój cykl, cykl, ten okres masowy trzy i pół miesiąca. Byłoby to zbyt proste, ponieważ wtedy można sobie tak to wytłumaczyć, że na pierwszym zbudowaliśmy pięć, podczas kolejnego zbudujemy znów pięć, mamy dychę. Dychę to ja zrobię w trzy lata. Więc e, tak naprawdę każdy kilogram masy mięśniowej jest bardzo mocno widoczny i nie skupiam się tutaj na wadze. Wiecie, fajnie jest ważyć czy na scenie, czy na kolejnej redukcji pięć kilo więcej, czy dziesięć kilo więcej, ale tak naprawdę liczy się efekt finalny wizualnie. Zawsze, kiedy ktoś mnie pytał, ile bierzesz na klatę albo ile bierzesz w martwym ciągu, ja mówiłem, że mnie to nie interesuje, bo u mnie na czole nie pisze, jak idę przez ulicę, biorę trzysta w martwym. Tylko jak idę przez ulicę, czy idę przez siłownię, czy wychodzę na zawody, mówiąc wprost, czy na plażę, no to po prostu ludzie widzą, jak ja wyglądam i ci ludzie nie wiedzą, czy zbudowałem pięć czy dziesięć, więc tak naprawdę wolą zbudować trzy, a wyglądać na dziesięć kilo cięższego, bo to jest taki efekt wizualny, ponieważ masa mięśniowa jednak inaczej się rozkłada niż ta masa tłuszczowa i te trzy czy cztery kilogramy robią naprawdę bardzo dużą różnicę, aniżeli po prostu dołożyć pięć kilo na wadze i tak naprawdę nie widzieć żadnej różnicy. Więc według mnie jest to też bardzo istotne, aby do tego w ten sposób, w ten sposób podchodzić. Natomiast nie, według mnie na pierwszym cyklu nie zbudujemy pięciu kilo masy mięśniowej, ponieważ pierwszy cykl będzie zapewne cyklem, jak ja to zawsze mówię, takim błędnym. Będzie dużo błędów treningowych, dietetycznych i tak naprawdę drugi cykl będzie cyklem odpowiednim, ponieważ będziesz mógł i będziesz po prostu potrafił wyciągnąć wnioski z tego pierwszego cyklu i wtedy tak naprawdę będziesz mógł się mocniej skupić na tym progresowaniu. Nawet nie na drugim cyklu, powiem szczerze, że z każdym okresem masowym czy z każdym okresem redukcyjnym najbardziej zaawansowana osoba i najbardziej doświadczona zawsze czegoś się uczy. To jest naprawdę normalne, bo na tym polega ten sport. No ale czy pięć kilo masy mięśniowej? Nie, ale wydaje mi się, że około trzech kilogramów masy mięśniowej jesteś w stanie zbudować, tym bardziej, że jest to pierwszy czy drugi cykl. Jak mądrze podejść do kaloryki, by po miesiącu nie być przejedzonym? Pozdrawiam. Często się śmiejemy, że z zawodnikami, że tak powiem, że ten sport to jest tak naprawdę albo, że tak powiem, jedna granica, albo druga granica. Albo jesteśmy bardzo głodni, albo jesteśmy bardzo przejedzeni. A fajnie to jest tylko, kiedy jesteśmy sześć osiem tygodni przed zawodami lub jesteśmy sześć osiem tygodni po zawodach. Wtedy nie jesteśmy ani przejedzeni, a na redukcji wyglądamy już fajnie, a nie jesteśmy, że tak powiem, jeszcze głodni i tacy umordowani. Ale generalnie e, nie pchaj kaloryki na siłę w górę, nie trzeba tego pchać na maksa, ponieważ ty masz budować z nadwyżką, ok. E, Jak duża ta nadwyżka będzie, u każdego to jest indywidualne, ponieważ na kalkulator nigdy ja nie patrzę i też polecam nie patrzeć na te kalkulatory jakieś internetowe, ponieważ według kalkulatora internetowego to ja powinienem jeść na ten moment około dwóch tysięcy kalorii mniej, a waga mi teraz nie idzie, a jem dwa tysiące więcej niż moje zero kaloryczne, więc tak naprawdę nie patrzyłbym na to, ale generalnie Tutaj nie pchałbym jedzenia bardzo szybko, robiłbym zmiany dietetyczne co trzy, co cztery tygodnie, kiedy tak naprawdę trzeba i skupiłem się bardzo mocno na odpowiedniej technice i przy tej odpowiedniej technice progresowanie treningowe będzie również bardzo ważne. Kiedy trening już wejdzie na wyższy level, kiedy te ciężary będą naprawdę ciężkie i organizm będzie potrzebował paliwa, wtedy możemy mocniej podbić tą kalorykę, ale tak czy siak, jeśli w okresie masowym przyjdzie taki moment, ten moment będzie trwał długo, że będziesz przejedzony. Dużo osób też w takim momencie przerywa okres masowy, ponieważ już jesteśmy przejedzeni, nie damy rady jeść i ktoś po prostu wpycha na siłę żarcie, już nie da rady jeść. Bywa tak. Mm, już tak powiem, z wieloma osobami rozmawiam, wiele osób pytam, jak apetyt i tak dalej, no wiadomo, też gadamy na takie tematy kulturystyczne i po prostu wychodzi na to, że wiele z nas, wielu z nas jest przejedzonych. Czasami pijemy szejki trzy razy dziennie, wpychamy to jedzenie na siłę, no i tak trzeba. Na tym to polega, naprawdę. Na redukcji umieramy, no ale jeżeli na redukcji, gdy umieramy, oczywiście w cudzysłowie, jeżeli się czujemy, jest już ciężko, mielibyśmy się najeść i dać paliwo naszego organizmu, no to jaki jest sens redukcji? Żaden, bo by się nie udało zredukować. Jaki jest sens masy, kiedy mamy jeść tyle, ile damy radę? No, też nie widzę tego sensu, no bo ja teraz wam powiem szczerze, że ja bym zjadł śniadanie, jakiś tam obiadek i coś na kolację, jakieś kanapki, ja bym był najedzony. Ja czuję się wtedy najedzony. Natomiast mm, jem dużo więcej, na ten moment znów około setki tłuszczy, tysiąca węgla i, i bardzo dużo białka, około osiemdziesiąt gramów białka na posiłek. No i trzeba to wpychać, trzeba, no inaczej nie rosnę. Można powiedzieć, że nawet jeden posiłek pominę, to chudnę, więc no, będąc na wakacjach teraz dwa tygodnie na all inclusive, jedząc bardzo dużo, schudłem dziewięć kilo, tak więc uwierzcie mi, taki to jest sport, trzeba to zrozumieć. Jak wygląda u Ciebie współpraca online? Możesz zapytać o szczegóły. Jeśli mowa o współpracy online, jest to real progress kropka p l. Bardzo wiele osób pyta o to na live'ach, dlatego umieściłem to pytanie tutaj w grafice. E, powiem Wam tak, współpraca online ze styczniem będzie na pewno bardzo intensywna, ponieważ tych osób będzie dużo, to jest normalne. E, natomiast jeżeli komuś nie odpisałem, e, to przepraszam, na pewno takie osoby mogą się pojawić, ale to tylko dlatego, że nie chcę robić swojej roboty, że tak powiem, no odwal się, nie chcę przyjmować całej jednej wielkiej masowy, tylko no, już często powtarzałem, nie działam z osobami, które zajmują się tym typowo amatorsko, ewentualnie działam z osobami, które wiem, że się słuchają, wiem, że biorą do, do serducha to, co ja mówię i po prostu jest sztywna współpraca. Natomiast RealProgress kropka p l, tak jak powiedziałem, to są trzy pakiety do wyboru. Jeżeli coś, no to zapraszam, a, że tak powiem, więcej niż chcę nie przerobię, ale na ten moment też troszkę osób przyjąć można. Czy debiut w zawodach sylwetkowych w wieku trzydziestu trzech lat to dobry pomysł, czy lepiej nie? Nie ma dobrego wieku na debiut i każdy wiek jest dobry. E, więc tak naprawdę, czy masz trzydzieści lat, trzydzieści pięć, czterdzieści, stary, jeżeli twoja sylwetka wygląda na tyle dobrze, że możesz zadebiutować, jak najbardziej. Jeżeli chcesz zrobić to for fun, typowo dla siebie, to również jak najbardziej, tak? No każdy ma swoje cele. Jeden ma cel, aby wystartować na zawodach i je wygrać. E, I tutaj będzie bzdurą, jeżeli ktoś mówi, że nie chce wygrać zawodów oczywiście, ale niektórzy w ten sposób chcą spełnić jakieś swoje takie personalne marzenia, można powiedzieć, więc nie jest tutaj, e, jakby takim głównym targetem, aby wygrać zawody, tylko niektórzy po prostu chcą wystartować, chcą tego spróbować, chcą zobaczyć, jak wygląda cała ta otoczka, ponieważ bardzo lubią ten sport i oglądają innych w internecie na przykład.
No i wtedy wiek nie ma znaczenia, tak? No jest wiele osób, które debiutowały w wieku trzydziestu pięciu, czterdziestu lat tak naprawdę i jest wiele osób czterdzieści plus, które nadal startują w zawodach. Przepraszam, startują w zawodach, troszkę za szybko mówię. No i zwróćmy uwagę, że tacy najlepsi zawodnicy w naszym kraju, czy ogólnie na świecie, to są zawodnicy z dość długim stażem i w wieku trzydziestu, trzydziestu pięciu lat, czy nawet czterdziestu wyglądają, e, tak naprawdę najlepiej spośród całej swojej kariery. Więc tutaj nie ma limitu, jeżeli chcesz, startujesz, jeżeli czujesz się dobrze, no to w swoim ciele, no to jak najbardziej. Co sądzisz o cyklu na masę? <clears throat> sto testa, sto mastera, wszystko co drugi dzień, pięćdziesiąt miligramów E D, tylko nie widzę czego. sto testa, sto mastera, dobra, pięć jednostek H G H. Nie widzę sensu tego typu cyklu. Nie wiem, dlaczego wiele osób chce nadal używać masteronu na, że tak powiem, na masie, tym bardziej, jeżeli to ma być naprawdę prawdziwy okres masowy. Po co używać drugiego środka w postaci na przykład masteronu, nawet jeżeli on miałby sens, ale używamy sto miligramów testosteronu co drugi dzień, to jest trzysta pięćdziesiąt miligramów tygodniowo. Według mnie najlepszym rozwiązaniem, tak jak zawsze mówię, byłaby większa dawka testosteronu, aniżeli dokładanie kolejnego środka, więc jeżeli masz teraz trzysta pięćdziesiąt miligramów testosteronu w skali tygodnia, no to według mnie zwiększ to na pięćset, ewentualnie zwiększ to nawet na sześćset miligramów, ale odłóż ten masteron. Generalnie wiele osób nie docenia testosteronu, ponieważ dla mnie to jest zrozumiałe. Wiele osób myśli, że to jest środek taki podstawowy i bo jest podstawowym i bez testosteronu nie ma żadnego cyklu. To musi być po prostu. Natomiast z racji tego, że to musi być, nie oznacza, że to jest słaby środek. Testosteron jest bardzo, bardzo, bardzo silnym środkiem, jest bardzo anabolicznym hormonem, który naturalnie występuje w naszym organizmie, więc ja osobiście jestem zwolennikiem i nawet u osób z bardzo, bardzo, bardzo dużym doświadczeniem używania większych dawek testosteronu niż dokładania kolejnego czy jeszcze kolejnego środka. Mm, według mnie to sprawdza się o wiele lepiej. E, testosteron też nie jest, że tak powiem, nie wpływa bardzo negatywnie na zdrowie, gdzie inne środki potrafią zrobić delikatny tutaj taki no, burdel z morfologią i tak dalej. Natomiast ten cykl nie ma sensu oczywiście, jeżeli pojawiło się tutaj, nie wiem, tura, meta, co jeszcze możemy dodać, deka, deka krótka, deka długa, no to okej, też możemy w ten sposób do tego podejść, ale nie przy setce testa. Jeżeli jesteś na takim momencie, na takim etapie, no to według mnie więcej testosteronu, no i te pięć jednostek hormonu jak najbardziej, jak najbardziej okej, tylko pamiętaj, aby ten hormon wzrostu był dobrej jakości. E, hormon jest, że tak powiem, ciężko dostępnym środkiem i nadal tak jest. Jest bardzo dużo wałków, bardzo dużo hormonów, które okej, działają, ale na dziesięć jednostek realnie w środku jest sześć, więc trzeba zwracać uwagę na to, co kupujemy i nie żałować pieniędzy tutaj na G H, bo nie mówię, że to musi być kolosalnie drogie albo im droższe, tym lepsze, bo to jest bzdura. Nie, natomiast y, są też hormony po pięćset złotych sprzedawane w internecie, no to wiecie, no, Pamiętajcie, że to trzeba zrobić, pamiętajcie, że to musi do kogoś pójść, ktoś musi na tym zarobić i jeszcze to musi, powinno jeszcze działać, natomiast na tym działaniu to się czasami, że tak powiem, dzieją inne rzeczy i nie działa. Więc nie żałujcie. Jeżeli bierzecie się za G H, no to uważam, że bierzecie się za ten sport poważnie, za kształtowanie sylwetki poważnie i ważne, aby to było na odpowiednim poziomie, nawet jeśli mowa o środkach. No i ostatnie pytanko. Minimalna według Ciebie dawka deki na pierwszy kontakt do testa pięćset tygodniowo, cypio, dla czterdziestolatka. Jeśli jesteś czterdziestolatkiem, no to przede wszystkim zanim pod-, dołączysz dekę, no to trzeba zbadać morfologię. Morfologię pod każdym względem, czyli tak, typowa morfologia, do tego lipidy, do tego próby wątrobowe, zbadaj sobie nerki, zbadaj sobie hormony i jeżeli zaczynasz brać dekę, to pamiętaj o tym, aby również kontrolować prolaktynę. Generalnie kontrolowanie prolaktyny wiele osób, no już według mnie tak odchodzi trochę, jak to się mówi, do lamusa, bo wiele osób myśli nadal, że deka koniecznie musi wybijać prolaktynę i przez cały cykl, kiedy bierzemy N P P czy długodekę, musimy brać kabaser. Bzdura, bo u niektórych, u niektórych, u większości osób tej prolaktyny nie wybija, ale warto je zbadać przynajmniej przez pierwsze dwa trzy miesiące, żeby wiedzieć, czy nic tutaj się nie stało. Natomiast kabaser musi być pod ręką. Kabaser ewentualnie Dostinex. No i wtedy, jeżeli wszystkie parametry są ok, no to możesz sobie tą dekę wrzucić. Ja osobiście preferuję N P P, czyli krótki estr, yy, i dawka minimalna czy maksymalna, a powiem jaka minimalna. Według mnie minimalna dawka tygodniowo to jest około dwieście miligramów na tydzień i to nie znaczy, że to jest minimalna, czyli taka bardzo mała. Według mnie jest to optymalna dawka, ale mniej nie ma sensu, a na pierwszy cykl wystarczyłoby w zupełności. Ewentualnie taki maks, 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 którego bym nie przekraczał, jest to trzysta pięćdziesiąt miligramów. Pamiętajmy, że na dece jest wiele side'ów przy wyższych dawkach. Side'y te dotyczą przede wszystkim takiego funkcjonowania codziennego. Libido może nam leżeć, możemy czuć się gorzej, możemy być ospali, możemy czuć się tacy bez energii. Często jest to wynik prolaktyny, ale też uwaga, jeżeli jest estradiol i prolaktyna jest w normie i tak naprawdę jesteśmy odpowiednio zregenerowani, też możemy się tak czuć, jeżeli przesadzimy z dawkowaniem. Więc tak naprawdę mm, często chyba powtarzam tak naprawdę, nie? Muszę się tego oduczyć. E, więc według mnie deka jest fajnym pomysłem, e, ale krótki estr. E, no i oczywiście taki dodatkowy środek przy okresie masowym, o który też bym się za bardzo nie bał. Skutki uboczne oczywiście są, ale jeżeli przesadzimy z dawką, jeżeli robimy to z głową, no to jak najbardziej ok. No i czy jesteś czterdziestolatkiem, czy czterdziestopięcio, czy trzydziestolatkiem, czy dwudziestopięciolatkiem, pamiętaj, jeżeli wchodzisz już na drugi środek, czyli używasz i testosteronu, i deki, to wykorzystaj to maksymalnie, więc zadbaj odpowiednio o trening i o dietę. Tutaj jeszcze taki mały apel do osób, bo widzę też po osobach, które się do mnie zgłaszają, że Maciek, dietę ogarniam, trening ogarniam, potrzebuję tylko cyklu i tak dalej. E, wiecie co? Powiedzcie mi, jakim cudem większość zawodników, większość trenerów nawet tak naprawdę, którzy mają pojęcie, którzy mają wiele przemian na swoich kontach, dlaczego potrzebują trenerów? Ci trenerzy trenerów, zawodnicy topowi trenerów, ponieważ to nie jest tak, że ogarniamy dietę i wiemy co i jak.
Dana osoba widzi to lepiej. Dana osoba, patrząc z boku, jest w stanie ocenić nas trzeźwo. My redukując chcemy jeść jak najmniej, pedałować jak najwięcej. Tak w większości przypadków jest, bo wtedy zrobimy lepszą formę, będziemy suchsi, ta forma przyjdzie szybciej, a podczas okresu masowego, kiedy będzie tego jedzenia jeszcze więcej, tym bardziej będziemy rosnąć i skończy się tak, że będziemy ulani i to nie jest brudne budowanie masy mięśniowej, jak na początku powiedziałem, tylko po prostu się ulejemy, bo jemy zbyt dużo, kiedy nie ma na to potrzeby, więc pamiętajcie, to są naprawdę, dieta nie jest taka prosta. Trening też, trening to w ogóle według mnie jest mega, mega, mega skomplikowaną sprawą, jeśli mowa o tym sporcie. No i tutaj to musi być zadbane. Jeżeli te dwa aspekty nie będą ogarnięte, to te środki nic nie dadzą. Jeżeli będą środki, będzie nawet dieta na sto procent, ale trening nie będzie wywoływał bodźca odpowiedniego dla mięśni, no nie urośniemy. Więc często też w okresie masowym błędem jest to, że nie ma tego bodźca dla mięśnia. Mięsień musi być przeciążony, musi, mięsień musi przysłowiowo dostać w piernicz, tak powiem, powiedzmy, i wtedy oczywiście będzie ten progres. Natomiast na redukcji też nie można tego mięśnia zajechać za mocno, ze względu na słabszą regenerację, ale z drugiej strony musimy ten mięsień utrzymać jak największym ciężarem, więc ewentualnie możemy zmniejszyć objętość treningową, tak? Ale dojechać go jedną serią czy dwiema seriami, które tak naprawdę utrzymają ten gabaryt, jeśli mowa o właśnie o naszym, nie wiem, naszych plecach, bicepsach, klatce, barkach, o jakiejkolwiek, o jakiejkolwiek mówiąc partii mięśniowej. Słuchajcie, to by było na tyle. Myślę, że kolejny materiał też zrobimy coś na podstawie Q and A, ale tak, by, tak żebym Was prosił mocno w komentarzach, abyście dali propozycje na materiały. Ja już tutaj postaram się delikatnie, mocniej ogarnąć YouTube. Mam na myśli, że ten grudzień naprawdę był ciężki. Będzie na pewno jakiś full day of eating, będą zakupy, będzie suplementacja, dużo tego typu tematów się pojawi, troszkę może ciekawszych. Natomiast mam nadzieję, że tego typu materiał też się podobał i zapraszam Was do subskrypcji, do wbijania na nasze Instagramy, wbijajcie w opis, tam macie wszystkie linki, że tak powiem, do naszych, <laughs> że tak powiem znów, do naszych social media. No i co? Widzimy się później. Dziękuję Wam bardzo. Hejka.